Dawid Wilkerson tylko modlący się człowiek może dotknąć się Boga. Już tak wielu bożych ludzi przestało się modlić. Jesteśmy tak zajęci pracą dla Jezusa, że nie mamy czasu na rozmowę z nim. Pomyślcie sobie: przychodzi Jezus, staje przed drzwiami biura jakiegoś męża Bożego i zadaje mu pytanie: Mężu Boży, czy znajdziesz dla mnie godzinę? Nie teraz, panie, ponieważ mam spotkanie, w którym chcę uratować pewne małżeństwo. W takim wypadku Jezus idzie do innego męża Bożego i pyta się go: Czy masz teraz godzinę dla mnie? Wówczas on odpowiada: Nie teraz, panie. Zaraz muszę się spotkać z architektem, aby budować nowy budynek dla Twego kościoła. Tak też będę zajęty do wieczora. Wówczas Jezus zadaje to samo pytanie: A czy jutro znajdziesz dla mnie czas? Niestety nie odpowiada człowiek, ponieważ jutro wybiera się na misję do południowej Afryki. Panie, przecież to prawdziwa miłość, odpowiedziałby człowiek, ponieważ tak wiele dusz umiera. Tak też Afryka mnie potrzebuje. Mamy czas na to, aby podróżować, budować, zwiedzać. Na wakacje, na spotkania z innymi, na odpoczynek, na czytanie, rozważanie, lecz nie mamy czasu na modlitwę. Jestem zaniepokojony tym, co słyszę odnośnie tego, że żyjemy w takim społeczeństwie, w takim czasie, że nie ma już czasu na modlitwę. Lecz musisz wiedzieć, że nie jest to brak czasu lecz brak pragnienia, ponieważ zawsze znajdziesz czas na to, co chcesz robić. Przyjrzyjcie się tym ludziom, którzy grają w skosza, poświęcają kilka godzin, w pełni skupieni i aktywni na, na tym, co robią. Oni nie spędzają czasu z Coca-Colą w ręku i hamburgerem, oglądając trzy godziny jakiegoś meczu, więc nie mów mi, że człowiek nie ma czasu na modlitwę. Czy też jakaś kobieta, która ma czas, aby spędzić wiele godzin w kuchni na gotowaniu? Ma czas, by zajmować się dzieckiem, kąpielą, zakupami, a potem wszystkim siada sobie i ogląda telewizję do wieczora. Więc nie mów mi, że nie ma czasu na modlitwę. Zobaczcie na tych młodych ludzi w Ameryce, jak marnują swój czas, grając w jakieś gry. Atmany, galaksy, bijatyki. Ale nie mają czasu się modlić. O panie, w jaki sposób rzucić to pokolenie na kolana, aby to nie była tylko modlitwa pańska, lecz komunia z Duchem Świętym? Jeżeli nie masz czasu się modlić, spójrz na syna Bożego, który znajduje się, zajmuje się miliarda, miliardami galaktyk. Całą kość musi i ma jeszcze czas wstawiać się za ciebie przed Ojcem. On się za ciebie modli, a ty mówisz, że nie masz czasu na modlitwę? On wstawia się za ciebie przed tronem Ojca, On ma czas, a ty? Będziemy robić wszystko inne, nawet z dobrych pobudek, i nawet dla Pana, a nie znajdziemy czasu na modlitwę. Będziemy tak długo śpiewać nawet dla Pana, aż popłyną na łzy, ale wciąż nie będziemy się modlić. Będziemy nawet odwiedzać chorych i modlić się o nich, ale nie znajdziemy czasu na modlitwę. Znajdziemy czas, aby spędzić cały wieczór z przyjacielem, ale nie znajdziemy czasu na modlitwę. Będziemy walczyć z korupcją, ale nie będziemy się modlić. Będziemy walczyć o moralność, lecz wciąż nie będziemy się modlić. Staniemy nawet przeciwko wojnie nuklearnej, ale wciąż nie będziemy się modlić. Możemy spędzić w kościele dwie godziny, by wywyższać Boga, ale kiedy wrócimy do domu, nie będziemy się modlić. Możemy spędzać większość naszego dnia na to, by przesiadywać w seminarium. Uwielbiać Pana na spotkaniach modlitewnych, ale nie będziemy dbać o komorę modlitwy. Modlitwa to nie jest tylko wyłącznie wiązanka słów, wydobywająca się z naszych ust. Nie są to słowa, ponieważ wszyscy przecież jakoś mówią, ale dziwię się, że diabeł związał to pokolenie, ponieważ ludzie nie wiedzą o tym, że modlitwa to krwawe pole bitewne. Modlitwa to krwawe pole walki. Wierzę, że diabeł porusza całe piekło, kiedy jakiś człowiek zdecyduje się, że zacznie się modlić i szukać twarzy Boga. Diabeł nie boi się świętych, którzy szukają mocy, ale on drży przed modlącymi się świętymi. Amen.